Cześć, tu Ida Z Neuroatypowych i dzisiaj
I Sabina. Będziemy patrzeć, co mamy w plecakach.
Tak.
Po prostu cringe przeniósł się dalej.
<laughs> To strój bez entuzjazmu. Cześć, tu Ida Z Neuroatypowych.
I Sabina.
Dzisiaj
Pokażemy, co mamy w plecakach.
Zaczynam od chaosu czy od porządku?
Możemy zacząć od chaosu.
<laughs> Okej.
Na początku był chaos.
Bo chaos!
Więc jak każda normalna osoba mam portfel ze sobą. Myślę, że to bardzo normalna rzecz, żeby mieć w swoim plecaku.
Zapomniałaś, że nie jesteś normalna. Jesteś autystyczna.
Ale też muszę czymś płacić. Mam kabel od ładowarki, który... Zazwyczaj nie noszę ze sobą kabla od ładowarki, ale akurat potrzebowałam go ze sobą. Cool story, bro. Hydroksyzynę, którą wzięłam na wszelki wypadek ze sobą, to jest na ataki paniki, ale w sumie rzadko ją biorę.
To dobrze.
Maseczka w średnim stanie zużycia, bo jest pandemia. A tutaj mam mnóstwo kart, które wyjęłam z portfela, żeby nie nosić ich w portfelu i teraz są w plecaku po prostu. Paragon. Frotka, którą spinałam włosy, jak jeszcze je miałam, ale ścięłam je. Długopis. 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 Torebka na okulary, której nie używam, ale jest w moim plecaku. Cienkopis! O, szukałam tego. Pendrive Biedronki, na którym raz dawałam materiały filmu. Czy dostałam? Kto wie. Inny pendrive, ale zasyfiony. Spinacz.
Steam Toy?
Nie, to jest do spinania. Nie używam tego jako steam toya. Po prostu spinacz. Paragon. Torebki na psie odchody.
Chociaż nie masz psa.
No, akurat pilnuję domu dla rodziców i pilnuję psa, więc muszę zbierać teraz odchody. Normalnie tylko zbieram odchody kota. Dziękuję za tę konwersację. Śmieci, śmieci, dokumenty od samochodu, zapalniczka
Palisz?
do świeczek,
A, czasem.
śmieci, frotkę, którą sama uszyłam, która jest niepełną frotką, bo się nie rozciąga wystarczająco dobrze. Nie przemyślałam tego. Śmieci! Śmieci. Więcej spinaczy. Więcej śmieci. Ołówek.
Steam długopis, który rozwaliłam, tak się nim steamowałam, że zdjęłam tę część, a potem próbowałam włożyć z powrotem, ale wgniotłam część piszącą w miejsce, w które nie powinno było iść i tak popsułam piszącą część Steampena. Więcej spinek. Najśmieszniejsze jest to, że nie używam tych spinek, tylko kiedyś powiedziałam, że nie mam zszywek i mój ojciec powiedział, że tym mogę spinać rzeczy i dał mi mnóstwo tych tysiów i teraz je mam. Folia po kanapce. Pół linijki. Śmieci. Śmieci. Karta, dzięki którym dostanę wyniki badań laboratoryjnych. Uhu. Spinacz. I część długopisu. I to była komora główna mojego plecaka. Został sam syf już na dnie. I teraz rzeczy, które tutaj mam. Kluczyki do samochodu, bardzo przydatne. To jest coś, czego nigdy nie używam, ale zawsze mam przy sobie. To jest multitool. I masz tutaj jakieś rzeczy, klucze i otwieracz, i piłka, i jakieś... No można użyć to jako narzędzia, ale wygląda dosyć groźnie, tak. I tutaj ma instrukcję, jak tego używać. Jest trochę zalana kawą, bo się czasami zalewam kawą. <laughs> Śrubokręt do naprawiania skrzynki pocztowej. Gdybym nie mogła się dostać do mojej skrzynki pocztowej, bo się poluzowała śrubka. Śmieci. Zestaw do szycia, bo umiem szyć i chcę móc naprawić rzeczy, jak wyjeżdżam gdzieś. Kolejny pendrive. Kluczyk od furtki.
Jakie furtki?
Więcej śmieci. Od klatki, nie od furtki.
A.
Więcej śmieci i więcej śmieci. I to by było... O, znalazłam coś jeszcze. Kolczyk.
Jeden?
Jeden. Nie wiem, coś stało z drugim. Tak, to był mój syf. Dziękuję. Polecam się na przyszłość. Sabina Markowska.
Brak mi słów. <laughs> To było straszne.
Ida nie przypada za hałasem. Hałasem.
Oj nie.
Hałas. Hałas.
Ja mam taki plecak, który ma bardzo super kształt i bardzo jest jednocześnie mały i pojemny. I naprawdę jakoś no tak go uszyli, że wszystko mi się tak ładnie mieści i tak łatwo się to utrzymuje w porządku, bo nie jest zbyt duży, nie jest zbyt obszerny, nie jest jakiś taki lejący się. No a jednocześnie jest właśnie mały. On też, kupiłam go pierwszy raz po to, żeby się mieścił w ramach jakiejś regulacji Ryanaira czy czegoś pod siedzeniem i był taki właśnie idealny pod tym kątem. Więc bardzo go lubię. Trochę rozciągnęły mu się te boczne takie siateczki, gdzie czasami nosiłam przed butelkę czy coś, no i on już jest dosyć starawy, więc to się tak trochę porozciągało. Ale noszę tutaj na przykład maseczki teraz, no bo wiadomo, pandemia, a tutaj przynajmniej się trochę wietrzą, a nie kiszą z tym wszystkim w środku. Albo jak są tam jakieś śmieci czy coś, to też się przydaje. Żeby nie kisiło się wszystko ze śmieciami w środku, bo to obrzydliwe.
Dziękuję.
I teraz tak. Właśnie na pleckach tego plecaka tak zawsze wygodnie mieści się tutaj jakaś książka i na przykład teraz mam taką książkę, którą pożyczyłam od Sabiny. Ale nie jest super dobra. Często mam kalendarz, to zależy gdzie idę. Teraz nie wzięłam kalendarza, ale wzięłam taki notatnik, bo myślałam, że może to się przydać do nagrywania, żeby porobić jakieś notatki i zanotować pytania, coś w tym stylu. Mam oczywiście telefon, ale razem z telefonem mam też nieszczęsny
Powerbank.
powerbank, ponieważ mój telefon jest niepełnosprawny już w podeszłym wieku i do tego mam 3-metrowy kabel, żeby wygodnie z tego korzystać, jak również taki krótszy kabel, kabeleczek, który się przydaje.
Żeby móc dusić wielu przeciwników naraz.
Tak, albo żeby... co? <laughs>
<laughs> Co?
Żeby po prostu mieć na takim króciutkim kabelku to i tak na przykład wtedy można trzymać to w ręce z tym króciutkim kabelkiem, albo tak wygodnie w plecaku, bo nie zawsze mam ten 3-metrowy, akurat dzisiaj jechałam pociągiem i w ogóle musiałam go zabrać ze sobą. Obowiązkowo mam butelkę na picie, taką wielokrotnego użytku i po prostu nalewam sobie kranówki. Mam portfel, a w portfelu wszystkie niezbędne dokumenty, kartę. Mam połowę zaświadczenia na szczepionkę, bo mam jedną dawkę. I mam, o to jest ciekawa sprawa, ksero pewnego dokumentu z nagłówkiem zaświadczenie lekarskie i zespół Aspergera, ponieważ akurat miałam takie ksero, które do czegoś zrobiłam i potem powiedziałam, a to włożę sobie do portfela, jak mi się kiedyś nie chciało nosić maseczki, to mam tutaj ładne uzasadnienie, że nie muszę, bo mam zaburzenie neurorozwojowe. I tu jest dalsza część do ładowarki, żeby sobie załadować, no bo jechałam w pociągu, no to w pociągu. Do gniazdka po prostu. Jest lato, są okulary przeciwsłoneczne. Aktualnie moje bardzo lubiane przeze mnie różowe okulary, które nosiłam przez 2 czy 3 lata, się zniszczyły i kupiłam sobie takie strasznie brzydkie okulary w Lidlu.
I z szkłami, które jakby zabarwiają na czarno zamiast na te ciepłe kolory, które lubię, z czego jestem niezadowolona, ale mają tą zaletę, że naprawdę tak dobrze pokrywają i światło nie wpada jakby z boków i z góry, co jest fajne, więc w sumie to nawet jednak jestem zadowolona z ich użytkowania.
Są faktycznie brzydkie.
Są.
Przypominają mi okulary, które się kupowało na wycieczce, kiedy się zapomniało swoich okularów i były takie brzydkie i plastikowe.
To jest dokładnie ten case. Chusteczki higieniczne absolutnie obowiązkowo, ponieważ mam chroniczny katar przez całe życie, który się nasila teraz z powodu moich alergii na mikrogrzyby w powietrzu. Biorę też Zyrtec, ale nie biorę go ze sobą, bo biorę go po prostu raz rano, teraz ze względu na alergię. Natomiast mam ibuprom i podpaskę, ponieważ mam właśnie okres.
Co, nie mówi się o takich rzeczach w internecie.
Nikt nie powiedział mi, nie dostałam memo, trudno. Mam zawsze krem do rąk i pomadkę do ust, które mają ładny zapach i są przyjemne i używam ich bardzo często. Zawsze muszę nakremować ręce po myciu rąk, bo inaczej denerwuje mnie skóra, a często myję ręce. I nie tylko dlatego, że jest pandemia, tylko po prostu tak mam. I też bardzo denerwuje mnie, jak jakby skóra na ustach jest niewłaściwa i wtedy muszę ją nakremować pomadką. Mam słuchawki, które są w życiu ważne i zwłaszcza w życiu każdego artysty, kiedy trzeba się odciąć na przykład i posłuchać swojej ulubionej muzyki, co bywa w ogóle ratujące życie, więc zapomnieć słuchawek to naprawdę grzech. Mam taką tą wygodną torbę z Rossmanna, jeżeli stwierdzę, że muszę pójść zrobić zakupy, a mam taki dosyć mały plecak, więc nie zmieszczam się tu w nim jakiejś dużej ilości zakupów, ale mam tą super torebkę, która się tak składa do takiego małego rozmiaru, więc uważam, że to jest absolutnie rewelacyjna rzecz, bo całkiem pojemna torba, a mieści się w takiej malutkiej torebeczce i w dodatku jest w niedźwiedzie polarne, co w ogóle jest no plus 100 do fajności. Mam gumkę do włosów, gdyby mnie za bardzo denerwowała w tym upale i chciałabym je spiąć. Mam też spinki, które jednocześnie służą za steamtoje i właśnie nie mam dzisiaj przy sobie żadnego takiego wyspecjalizowanego steamtoya, ale spinki też się bardzo dobrze nadają. Niestety niszczą się, więc już zniszczyłam dużo spinek w moim życiu, ale są super steamtoyami. Takie spinki właśnie można sobie tak wyginać, a jeszcze są takie trochę innego typu i one fajnie tak się spełniają jako takie, jakby taki nacisk po prostu na palec, który jest taki przyjemny. I jeszcze mam gumę do żucia, czyli takie mobilne mycie zębów awaryjne. I nie mam kluczy do domu, ponieważ nie mam domu. To wszystko.
Subskrybujcie nasz kanał.
Subskrybujcie, bo Ida jest bezdomna.
<laughs>
To nie da jej domu, ale przynajmniej będzie jej się lepiej spało pod mostem.
To kupię sobie poduszkę. Tak.
Ja nie lubię pakować się za każdym razem, po prostu noszę rzeczy, które są mi potrzebne. Kiedyś przez pół roku nosiłam parasolki i ani razu jej nie użyłam, bo nie lubię używać parasolek.
Dla mnie to nie jest kwestia, czy lubię, czy nie. Ja po prostu muszę dla własnego spokoju i braku lęku wiedzieć, że mam wszystko, co wiem, że może być potrzebne.
Jeżeli chcecie taką koszulkę jak Ida, to odwiedźcie sklep aspiracje.pl aspiracje.com.pl.
Com.pl <laughs>
Link będzie w deskrypcji.
W opisie, po polsku.
Tak.
I pamiętajcie, że mamy też kod rabatowy dla Was 10%.
Tak. Mamy kod, który wyświetli się tutaj, bo to akurat umiem wstawić w moje ręce. Yeah. Dajcie znać, co Was najbardziej zaskoczyło z rzeczy, które wyciągnęłyśmy z plecaka.
I co jest w Waszych plecakach.
Jeżeli Wam się wideo podobało, to dajcie lajka.
I do zobaczenia za tydzień.
Powiedzcie, co Was najbardziej zaskoczyło w tym wideo i jaką Wy rzecz nosicie, którą uważacie, że nie powinniście mieć.
Co? Ja myślałam, że zapytam raczej o to, co jest dla Was potrzebne w plecaku. <laughs> Jakby.
Mój plecak jest większy. Albo inaczej, co autystki mają w swoich plecakach? Nie to, co normalni ludzie.
<laughs>